Wyobraź sobie, że siedzisz na lekcji informatyki w podstawówce, gimnazjum czy innym liceum i jakiś kolega lub koleżanka pokazuje ci artykuł o twoim mieście, dajmy na to Bydgoszczy, na Wikipedii, zachęcając cię do przeczytania. W sumie to nie wiesz, po co masz to czytać, ale musisz wysiedzieć 45 minut i nie masz nic lepszego do roboty, więc zabierasz się za lekturę. Szybko okazuje się jednak, że artykuł, który czytasz, zamiast opisywać twoje ukochane miasto rodzinne, bezczelnie je szkaluje. Zaczynasz uważniej przyglądać się stronie, na której jesteś. Okazuje się, że w logu jest ziemniak zamiast globusa, a z wbudowanej w stronę wyszukiwarki spogląda na ciebie papież Polak. Padłeś właśnie ofiarą niecnego żartu, bo strona, o której mowa, to Nonsensopedia. Większość z was zapewne choć raz w życiu z niej korzystało, ale jeśli ktoś nie miał okazji, to już tłumaczę, na czym mniej więcej polega jej zamysł. Nonsensopedia graficznie jest dość podobna do Wikipedii. Z pozoru, kiedy człowiek nie wczyta się w treść i nie spojrzy na logo, można by je nawet pomylić. Jednak kiedy skupi się na wypisanych tam dyrdymałach, szybko okazuje się, że rzeczy, które właśnie czyta, nie mają zbyt wiele wspólnego z prawdą. W skrócie, Nonsensopedia to taka fałszywa Wikipedia. I w sumie w bardzo podobny sposób można opisać gatunek filmowy, jakim jest mockument. To taki fałszywy dokument, który pozornie można nawet uznać za prawdziwy. Choć to też nie do końca właściwa definicja, bo są mockumenty, które bardziej i mniej poważnie podchodzą do odtwarzania cech charakterystycznych dla kina dokumentalnego, ale o tym później. Bardzo możliwe, że kojarzycie jakieś mockumenty, bo do ich grona zalicza się kilka bardzo popularnych produkcji. Jeśli jesteście ciekawi, w czym tkwi sekret sukcesu mockumentów i skąd właściwie się one wzięły, nie będę marnował waszego czasu i po prostu przejdę do rzeczy. Ale najpierw intro. Myślę, że na samym początku warto wyjaśnić, skąd w ogóle wzięła się nazwa mockument, czy raczej mockumentary, bo słowo to wywodzi się właśnie z języka angielskiego, a konkretnie ze słów mock, czyli kpić, i documentary, czyli film dokumentalny. I w sumie można powiedzieć, że mockument to właśnie taki kpiący film dokumentalny, choć niekoniecznie film, bo może być to też serial. Kluczowym elementem mockumentu jest naśladowanie estetyki typowej dla dokumentów. Oczywiście każdy film dokumentalny jest trochę inny. Na przestrzeni lat ich stylistyka uległa ewolucji, jednak wydaje mi się, że nadal bez większego problemu można je odróżnić od typowej fabuły. W dokumentach kamera zazwyczaj trzyma się dość blisko bohaterów, częste są ujęcia z ręki, zoomy czy tak zwane gadające głowy, gdzie bohaterowie zwracają się bezpośrednio do kamery i z tych wszystkich środków wyrazu korzystają też mockumenty. Ich bohaterowie często są świadomi kamery, a czasem nawet wchodzą z nią w interakcję. Powszechnie wykorzystuje się w nich też wyrwane z kontekstu autentyczne nagrania archiwalne. Mockumenty są czymś na styku kina fabularnego i dokumentalnego, przez co bardzo łatwo można pomylić je z dokumentami kreacyjnymi, które posługują się podobnymi środkami wyrazu. Tym, co je różni, jest cel.
Dokument kreacyjny ma na celu twórcze przetworzenie rzeczywistości, natomiast mockumenty wykorzystują dokumentalne środki wyrazu, by stworzyć w widzu wrażenie obserwowania rzeczywistych wydarzeń. Tworzą ułudę dokumentu, mimo że w rzeczywistości to, co się w nich dzieje, zostało wcześniej uwzględnione w scenariuszu. Rezygnują z charakterystycznej dla kina dokumentalnego twórczej interpretacji rzeczywistości i skupiają się na kwestiach estetycznych, które wykorzystują w celu wyprowadzenia widzów w pole. Słowo mockumentary po raz pierwszy zaistniało w latach 60., ale prekursor gatunku pojawił się już w latach 30. Była nim Ziemia Hurdów w reżyserii Luisa Buñuela, parodia filmu dokumentalnego z kilkoma inscenizowanymi scenami, której jednak daleko było do tego, co znamy dziś jako mockument. Geneza tego gatunku jest o tyle ciekawa, że można doszukać się jej nie tylko w kinie, ale też w telewizji i radiu, a konkretnie w pewnym słuchowisku z 1938 roku. Paradoksalnie, twórcą tej audycji był późniejszy reżyser, i to nie byle jaki reżyser, bo Orson Welles, twórca Obywatela Kane'a, uznawanego przez wielu za najwybitniejszy film w historii kina. Prowadzone przez niego typowe wieczorne słuchowisko w pewnym momencie przekształciło się w reportaż dotyczący ataku obcych, którego ofiarą padł m.in. Nowy Jork. Wszystko wypadło na tyle przekonująco, że wielu słuchaczy naprawdę uwierzyło, że Ziemię atakują kosmici. Jeśli chodzi o telewizyjne źródła inspiracji dla pierwszych twórców mokumentów, to najbardziej znanym jest chyba reportaż BBC z 1 kwietnia 1957 roku, który opowiada o drzewach spaghetti. Charakterystyczny, popularny we Włoszech długi makaron był wtedy dość mało znany w Wielkiej Brytanii, dlatego też twórcy reportażu postanowili wmówić swoim widzom, że rośnie on na drzewach. Stworzyli krótki, 3-minutowy reportaż, który opowiadał o zbiorach spaghetti na południu Szwajcarii. Pomyślicie pewnie, że nikt nie byłby tak głupi, żeby w to uwierzyć i macie trochę racji, współcześnie pewnie nikt nie dałby się nabrać, ale wtedy dość sporo osób w to uwierzyło. Wśród nich był ponoć sam dyrektor generalny BBC, Ian Jacob, który sprawdził później w kilku źródłach, czy to aby na pewno był żart. Ale nie był jedyny, bo BBC zostało tego dnia zalane setkami telefonów z pytaniami o hodowlę drzewek spaghetti. Podobno dzwoniącym radzono wsadzenie nitki makaronu do puszki sosu pomidorowego. Film Buñuela, audycję Wellesa i reportaż BBC możemy traktować jako zapowiedź nowego gatunku, ale prawda jest taka, że mockument narodził się dopiero w latach 60. Jeden z pierwszych mockumentów, The Beatles, opowiadał historię jednego dnia z życia Beatlesów. Z pozoru wygląda on jak film dokumentalny, ale prawda jest taka, że całość została stworzona na podstawie napisanego wcześniej scenariusza. Jednak fani zespołu pokochali tę produkcję i nie przeszkadzało im, że cały jej komizm to wymysł scenarzystów, a nie codzienność Beatlesów. Warto wspomnieć też o powstałym 3 lata później David Holzman Diary, który był czymś w rodzaju mokumentalnego vloga. Tytułowy David właśnie stracił pracę i obawia się, że wkrótce zostanie wcielony do wojska i wysłany do Wietnamu. Postanawia stworzyć dokument na temat swojego życia, żeby trochę lepiej zrozumieć samego siebie i swoje doświadczenia.
Holzman jest oczywiście postacią fikcyjną, wciela się w niego aktor Kit Carson, a wszystkie wydarzenia w filmie zostały wcześniej zaplanowane na etapie pisania scenariusza. Własny mockument stworzył też tak uznany twórca jak Federico Fellini, który postanowił pochylić się nad tematem ludzkiej fascynacji klaunami. Swoich sił w filmach mokumentalnych próbował też młody Woody Allen, którego Zelig znakomicie się ogląda nawet dzisiaj, niemal 40 lat po premierze. Warto wspomnieć, że produkcje powstałe w latach 60. nie były jeszcze nazywane mokumentami. Termin ten został spopularyzowany dopiero w latach 80. przez Roba Reinera. Był on reżyserem filmu This is Spinal Tap, który opowiadał historię fikcyjnego zespołu heavy metalowego, odbywającego tournée po Stanach Zjednoczonych. Omawiając wczesną historię tego gatunku, nie można pominąć też telewizyjnych skeczy tworzonych w ramach latającego cyrku Monty Pythona, z których chyba najbardziej znany jest najzabawniejszy dowcip świata, który pojawił się już w pierwszym odcinku serii. Wydaje mi się, że współczesne mokumenty najlepiej wypadają w wydaniu serialowym, więc wypadałoby zacząć od seriali. Najwcześniejszymi przykładami współczesnych mokumentów są Chłopaki z baraków i brytyjskie The Office. O historii tego drugiego opowiadałem w materiale sprzed kilku tygodni, także jeśli Was ona interesuje, to zapraszam do nadrobienia. Jeśli natomiast chodzi o Chłopaków z baraków, to też zdecydowanie jest o czym opowiadać. To prawdziwy popkulturowy fenomen, który od samego początku bazował na dokumentalnej stylistyce. Pierwszy sezon miał swoją premierę w 2001 roku, ale Julian, Ricky i kilku innych bohaterów zaliczyli swój ekranowy debiut już kilka lat wcześniej. Nie wszyscy fani serialu o tym wiedzą, ale do jego powstania przyczynił się sukces filmu o tym samym tytule, który miał swoją premierę w 1999 roku. To właśnie tam po raz pierwszy mogliśmy usłyszeć charakterystyczną muzykę z intro. Film rozpoczynamy w domu Juliana i już od początku można wyczuć atmosferę bardzo amatorskiego dokumentu. Ekipa, która to filmuje, nie pełni roli biernych obserwatorów, a wchodzi z bohaterami w interakcję, czasem nawet rozmawiając z nimi. Co jakiś czas możemy zobaczyć cienie należące do filmowców i wchodzący w kadr mikrofon. To właśnie z tego filmu pochodzi czarno-biała scena rozpoczynająca pierwszy odcinek serialu. Jednak jeszcze zanim powstał i film, i serial, ich reżyser, Mike Clattenburg, stworzył dwa krótkie metraże. Głównym bohaterem pierwszego z nich, powstałego w 1995 roku The Card Boy, jest Bubbles, czy raczej grającego Mike Smith. Rob Wells i John Tremblay, wcielający się tutaj w dwóch ochroniarzy, Rickiego i Jasona, próbują powstrzymać go przed kradzieżą wózków sklepowych. Drugi z tych filmów, zrealizowany w 1998 roku One Last Shot, skupia się na bohaterach granych przez Wellsa i Tremblaya, ale brakuje mu tej charakterystycznej dokumentalnej stylistyki. Brytyjskie The Office, podobnie jak Chłopaki z baraków, miało swoje początki w roku 2001, a pierwszy sezon jego amerykańskiego remake'u doczekał się premiery 4 lata później.
I pod względem popularności szybko wyprzedził pierwowzór. Amerykańskie The Office to jeden z tych seriali, przy których w trakcie oglądania zapomina się, że są mokumentem. Teoretycznie cały czas mamy do czynienia ze środkami wyrazu charakterystycznymi dla filmów dokumentalnych. Powszechne są nagłe ruchy kamery i wtrącenia w postaci gadających głów, ale jest to na tyle częste, że człowiek się do tego po prostu przyzwyczaja. I nawet jeśli bohaterowie odpowiadają na zadane wcześniej przez ekipę pytania, to my widzowie nigdy tych pytań nie słyszymy. I teraz coś, co dla niektórych może być spoilerem, więc jeśli ktoś nie chce go usłyszeć, to może przewinąć. W The Office ekipa filmowa się nie ujawnia, przynajmniej do pewnego momentu w ostatnim sezonie, kiedy możemy poznać dźwiękowca Briana. Jego pojawienie się na ekranie brutalnie przypomina widzom, że to, co oglądają, to nie jest zwyczajny serial fabularny. I przez to ten ostatni sezon jest trochę dziwny, bo rzeczy, z którymi nie było problemu przez kilkadziesiąt ostatnich odcinków, jak ingerencja w prywatność, nagle zaczynają stanowić problem dla oglądanych przez nas postaci. Dziwny jest już sam fakt, że w ogóle zaczynają o tym rozmawiać. Jednak prawdziwe zderzenie z rzeczywistością przychodzi dopiero w ostatnim odcinku, gdzie nasi bohaterowie mogą skonfrontować się z widzami, którzy obserwowali ich poczynania po premierze materiału, którego nagranie obserwujemy przez 9 sezonów. Mi się ten nietypowy zabieg podobał, ale wiem, że część fanów nie podziela mojej opinii. W kolejnym serialu od twórców The Office element mokumentalny jest moim zdaniem już trochę mniej widoczny. Oczywiście Parks and Recreation pełne było charakterystycznych zabiegów operatorskich, spojrzeń w kamerę i wypowiedzi bohaterów bezpośrednio do widzów, ale mam poczucie, że było tego wszystkiego mniej niż w The Office. W Parks and Recreation elementy dokumentalne wydają się być jedynie wyborem stylistycznym, który nie ma żadnego wpływu na fabułę. Podobnie jest w Modern Family, które ogranicza się w zasadzie tylko do sporadycznych gadających głów i spojrzeń bezpośrednio w stronę kamery. Mniej znanym, ale zdecydowanie wartym uwagi serialem mokumentalnym jest What We Do in the Shadows, za który odpowiada nowozelandzki reżyser Jemaine Clement. Produkcja stylizowana jest na dokument o grupie wampirów, którzy są współlokatorami mieszkającymi wspólnie w Nowym Jorku. Jednak ten serial nigdy by nie powstał, gdyby nie film z 2014 roku, który wspólnie stworzyli wspomniany wcześniej Jemaine Clement i Taika Waititi. Produkcja ta różni się od serialu głównie tym, że miejscem akcji nie jest Nowy Jork, a przedmieścia Wellington. Wiele rzeczy, które udały się w tym filmie, zostało wykorzystane później także w serialu. Widziałem i jedno, i drugie, ale uważam, że serial ma jedną przewagę nad filmem. Jest nią postać wampira energetycznego, Colina Robinsona, który w odróżnieniu od pozostałych wampirów może wychodzić na słońce i nie żywi się ludzką krwią, bo siły życiowe czerpie z zanudzania ludzi. I w filmie, i w serialu ekipa filmowa wchodzi w interakcję z bohaterami, co czasem bywa katastrofalne w skutkach. Oczywiście dla filmowców, a nie dla wampirów. Jeśli chodzi o inne współczesne filmowe mokumenty, to nie może zabraknąć tu Borata, który miał premierę rok po pojawieniu się pierwszego sezonu amerykańskiego The Office. Produkcja stworzona przez Sacha Barona Cohena jest chyba najpowszechniej kojarzonym filmem mokumentalnym, jaki stworzono, a postać Borata na stałe weszła do popkultury. W zeszłym roku doczekaliśmy się kontynuacji tej produkcji, ale nie spotkała się ona z aż takim entuzjazmem jak oryginał. Choć i tak była lepsza niż inny zeszłoroczny mokument, a konkretnie Gin 2020, który mimo gwiazdorskiej obsady okazał się kompletnym niewypałem.
Mockument to niezwykle bogaty, choć trudny do zdefiniowania gatunek. Łatwo pomylić go z paradokumentem i kilkoma innymi gatunkami z pogranicza dokumentu i fabuły. Wymieniłem w tym materiale kilka produkcji, które są najbardziej znane, istotne historycznie i też takie, które sam lubię. Na pewno coś pominąłem, bo gdybym chciał wymienić wszystko, co jest warte uwagi, to pewnie siedzielibyśmy tutaj do jutra. Dlatego liczę, że uzupełnicie tę listę waszymi komentarzami i może pomożecie mi odkryć coś nowego. Odmykam dyskusję i do usłyszenia.